Hej, witam, słuchajcie, a jest czwartek dzisiaj tutaj i jest godzina 4:04. Ja muszę za 15 dosłownie minut wyjść do pracy, dlatego szybciutko ten filmik kręcę. Wbiegłam dopiero do domu i nie mam zasięgu, nie mam internetu, nie wiem czemu mi nie łapie, także nie będę w stanie go wrzucić. I jestem aż zła normalnie, słuchajcie, tak się przyzwyczaiłam do tego, żeby codziennie wrzucić jakiś filmik, że normalnie czuję się winna, że go nie będę musiała wrzucić. Także do tych, co oglądają i czekają, a mam nadzieję, że są tam jacyś tacy. Wiem, że rodzinka tam czeka. A wybaczcie mi skarby, ale wrzucę go wieczorem. Mam nadzieję, że jak wrócę do domu, to już internet tu będzie. Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich surowojadów. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. U mnie tylko czasu brak na to wszystko. Choroba mi przeszła, trochę jeszcze mam nos zatkany, ale myślę, że to też śluz mi się wydziela moim organizmem przez ten detoks tego surowego jedzenia. Słuchajcie, czytałam o tym trochę, ale opowiem Wam o tym innym razem. Dzisiaj zrobimy ten ser, o którym Wam opowiadałam. Znowu ja się patrzę tutaj, ale tak naprawdę tam nic nie ma. Słuchajcie, nie wiem, o co mi chodzi, nie wiem, dlaczego ja się tam patrzę. Dzisiaj nawet zegarka tam nie mam. Także słuchajcie, a ja wiem czemu, bo ten Rejuvelac tutaj stoi. Także pamiętacie, ja wczoraj zalałam ten słoik tą wodą i on się zrobił taki żółty, widzicie? I teraz ja go odleję, odcedzę. Nie widzicie, to ja już przesunę. Ja go przeleję, hi. Ja go przeleję w ten słoik. Powinnam to zrobić. W sumie ja nie potrzebuję całego tego, także ja to zostawię. W każdym bądź razie normalnie, słuchajcie, odcedzamy to, co tutaj jest i te ziarno, które nam zostaje, możemy użyć ponownie, tylko wtedy wlewamy połowę zawartości wody, już nie całą. Widzicie w ogóle, jak to ziarno spęczniało? Także dzisiaj zrobimy ser, to się ser nazywa tak naprawdę, ale sera to nie przypomina, to przypomina troszeczkę twarożek taki. Z pestek słonecznika, które ja moczyłam tutaj oczywiście przez około 3 godziny, ja myślę. Z pestki słonecznika mają takie niewidoczne, jakby, znaczy widoczne takie łupinki, więc jak je namoczycie w wodzie, oczywiście znowu 2 razy więcej wody niż pestek, także ich było dotąd, ja wlałam cały ten, one mi spuchły troszkę i teraz odlałam tą wodę. Z nich te skórki, słuchajcie, pływają tak na dnie, trzeba je zbierać, zbierać. Pestki słonecznika mają to do siebie, słuchajcie, my musimy je myć, dlatego że one są tak brudne. Ja jak pierwszy raz, ja nigdy wcześniej nie moczyłam pestek, ani orzechów tym bardziej. Jak pierwszy raz wlałam wodę w pestki słonecznika, słuchajcie, to ta woda była czarna i ja myślę sobie, Boże, kochany, tyle razy, co ja garściami je jadłam, naprawdę, i uwielbiałam. I one mają tyle brudu w sobie, już nawet nie wspominając o tych ochronnych jakichś skórkach na enzymy, ale one tyle brudu mają, słuchajcie, że szok. Także ja je wypłukałam kilka razy i dopiero wtedy je namoczyłam w tej wodzie. Poczekałam 3 godziny i odlałam tą wodę. Więc Ten ser robi się bardzo prosto. Wsypujesz, w blenderze to się robi, wsypujesz te pestki do blendera i wlewasz ten Rejuvelac. Tak, aby to tylko, aby zakryć to. Blendujesz to wszystko. Od Ciebie zależy, jaką chcesz konsystencję. Niektórzy robią to na taką bardziej grudkową konsystencję, niektórzy robią to na taką mazię. Pewnie taka grudkowa jest lepsza. Słuchajcie, w momencie, kiedy to już jest zblendowane, używasz takiego, to się tutaj nazywa cheese bag, taka torba specjalna na desery tu jest. Wlewasz to, ja muszę tu. Wlewasz to do tej torby. Później to dokończę, słuchajcie, bo ja chcę jak najszybciej Wam to pokazać. Tam sporo jeszcze mi zostało. Wlewamy to do tej torby i przecedzamy. I to, co nam wycieka tutaj, to się nazywa właśnie, a po angielsku to się nazywa seed milk. To mleko właśnie z tych nasion. I one też jest stosowane do granoli, niektórzy tam je dosładzają. One mają dość specyficzny, kwaśny smak przez ten Rejuvelac. Nie jest najgorsze, jest bardzo zdrowe, ma mnóstwo wartości odżywczych, ma mnóstwo tej dobrej bakterii, enzymów pochodzących i z tych nasion i oczywiście z tego Rejuvelaca, także zazwyczaj ludzie go nie wylewają, tylko używają go do czegoś. Można robić surową granolę i go użyć i jeżeli ktoś nie lubi tego smaku za bardzo, to można go do zup, on jest często też, słuchajcie, używany. I tak to wygląda, pokażę Wam. Taka mazia biała, no. Jak twaróg. Widzicie? I co z tym robisz, to zawieszasz gdzieś, dlatego że to będzie jeszcze ściekało. Zawieszasz gdzieś na przykład na takiej rączce w szafce, której ja nie mam, bo nie mam rączek w szafkach. I zostawiasz to na jeden dzień, na około 8 godzin tak naprawdę. Dlatego że im więcej zostawisz, tym bardziej on będzie miał silny, taki kwaśny smak. I słuchajcie, w momencie, kiedy już Wam, możecie próbować, który smak Wam smakuje, przynajmniej na 8 godzin to zostawcie. Jeżeli już Wam ten smak będzie smakował, minie te 8 godzin, jeżeli chcecie troszeczkę silniejszy, to możecie zostawić na dłużej. A wtedy wrzucacie to do pojemniczka, najlepiej szklanego, jeżeli nie macie to plastikowego, i wstawiacie go do lodówki. W momencie, kiedy, i zamykacie go. W momencie, kiedy on jest w lodówce, on jest dobry nawet do tygodnia. Za każdym razem, kiedy wy go wyjmujecie z lodówki, zostawiacie otwartego, ta fermentacja wciąż trwa, tak samo jak z Rejuvelakiem czy z kapustą kiszoną. W momencie, kiedy to jest zamknięte w lodówce, to się już nie fermentuje. Tak samo jak z Rejuvelakiem, to jest pełne enzymów, słuchajcie, pełne wartości odżywczych.
Ser z pestek słonecznika ma to do siebie, że on ma taki ciemny osad z wierzchu. Ten tlen sprawia, ten tlen, który się do niego dostaje, sprawia, że tak jak jabłko zostawisz na stole ciemnieje czy awokado, tak samo pestki słonecznika mają to do siebie. Nie przejmujcie się tym, to jest bardzo naturalne. Ma to bardzo dużo białka, słuchajcie, i połączenie często jest robione, jak ja byłam w Teksasie, to my mieliśmy ser zrobiony, połączony z pestek słonecznika i z pestek sezamu, dlatego że jest to pełny kompleks białka. Posiada wszystkie wartości białkowe. Także dla mężczyzn zwłaszcza, którzy może się martwią, że nie dostarczają do organizmu wystarczająco białka, to jest bardzo bogate w białko i bardzo bogate w enzymy i ma tą właśnie dobrą bakterię, tą florę bakteryjną nam uzupełnia, także i teraz tak, same w sobie nie ma to najlepszego smaku. Ja jak pierwszy raz to spróbowałam, słuchajcie, to po prostu myślałam, że będzie ciężko i było ciężko przez pierwszy tydzień, nie lubiłam tego. Jak byłam tam, to my nie mogliśmy używać, słuchajcie, żadnych przypraw, tam nie było soli, pieprzu ani nic przez pierwszy tydzień. Później oni nam pozwolili używać przyprawy, tylko nie było soli i pieprzu. Więc ja sypałam wszystko na to, ten kelp, ten dulse, one są troszeczkę słone, te wodorosty, a paprykę słodką. Przez to, że my możemy używać tak naprawdę wszystkiego, co chcemy na dzień dzisiejszy, ja w sumie nie powinnam używać jeszcze soli, ale używam, można to doprawić jak tylko chcecie, słuchajcie. Moim ulubionym serem z tych serów jest ser z pestek, połączenie pestek słonecznika i pestek z dyni. Cieknie mi tutaj to mleko. Pestek z dyni. Jest to przepyszne. Będzie to miało taki dziwny, ciemny kolor, tym się nie przejmujcie. Ja dodaję troszeczkę soli i różnych przypraw. Można zioła, na przykład z bazylią ostatnio robiłam i ze słodką papryką i z solą i to wszystko zmiksowałam w blenderze. Powiesiłam to na 8 godzin, później włożyłam do lodówki. Słuchajcie, jest to często używane do dressingów, do sosów, ja w tym warzywa maczam. Mi to na dzień dzisiejszy bardzo smakuje, bardzo mi to pomogło. Jednym z moich głównych problemów było, ja nie posiadałam żadnej flory bakteryjnej dobrej, żadnej tej dobrej bakterii, dlatego mój organizm po prostu przestał funkcjonować, ja nie trawiłam żadnego jedzenia, nawet szklanka wody po prostu nie potrafiła przejść przez mój organizm, dlatego że ja miałam wypukaną całą tą dobrą bakterię. I to, i ten Rejuvelac, i kapusta kiszona uratowała mi życie. Ja nie brałam żadnych suplementów na to i dalej piję dużo Rejuvelaca codziennie. Nie smakowało mi to na początku, teraz już mi to smakuje. Mam nadzieję, że zrozumieliście cokolwiek z tego, co tu powiedziałam, bo tak szybko mówię dzisiaj, ale widzę, że tutaj już jest 15 po czwartej, 9 minut 24 sekundy minęły, słuchajcie. Opublikuję to dzisiaj wieczorem, jak wrócę z pracy. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam wszystkich, jedzcie owoce i warzywa. Pa!